Cześć, na dzisiaj przygotowałem dla Was zadanie ze zbiorów. To zaczynajmy. W 35-osobowej klasie 23 osoby mają psa, 15 osób ma kota, 11 osób ma rybki, 7 osób ma psa i kota, 6 osób ma psa i rybki, 5 osób ma kota i rybki, 2 osoby mają wszystkie wymienione zwierzęta. Ile osób w tej klasie nie ma żadnego z wymienionych zwierząt? Jak się zabrać za takie zadanie? Intuicyjnie moglibyśmy powiedzieć, że trzeba dodać wszystkie osoby, odjąć od 35, no i okaże się, ile osób zostało. No ale na pierwszy rzut oka widać, że 23 osoby, które mają psa i 15 osób, które ma kota, to jest 38, czyli więcej niż 35-osobowa klasa liczy osób. No, czyli coś tu jest nie tak. No to zapiszmy. Psa mają 23 osoby, kota 15 osób, rybki 11. No i tu napiszmy pies i kot, pies i rybki, kot i rybki i wszystkie zwierzęta, czyli psa, kota i rybki łącznie. Zaraz sprawdzimy, ile ma osób. No i tak, pies i kot, patrzymy, pies i kot to jest 7 osób, pies i rybki 6, kot i rybki 5 i dwie osoby mają wszystkie wymienione zwierzęta. I teraz, nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale jest metoda Venny, czyli diagramy kołowe rysujemy i zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy. Mamy psa, którego ma mają 23 osoby, kota 15 osób, rybki 11. No i takie zadanie rysujemy, liczymy od końca, czyli nanosimy dwie osoby mają psa, kota i rybki. Pies, kot i rybki to jest to, co jest na środku, czyli część wspólna. Kolejny krok. Powiedzmy, że będziemy zmieniali sobie kolory. Kot i rybki to jest 5 osób. Kot i rybki to jest ta, powiedzmy, łezka. Jeżeli to jest łącznie 5 osób, no to znaczy, że w tym tylko kawałku mamy 5 odjąć 2, czyli 3 osoby. No to zmieniamy kolor. Pies i rybki to jest 6 osób, więc tu jest łącznie 6. Jeżeli tak, to 6 odjąć 2 to 4 osoby.
Zmieniamy kolor. Weźmy czerwony dla odmiany. Pies i kot. Pies i kot to łącznie 7 osób. Więc kolejna łezka to mamy 7 osób. Więc 7 odjąć 2 to 5 osób. No i teraz już będzie prościej. Napiszmy tak. 23 osoby odjąć 5, odjąć 2 i odjąć 4. To jest razem 18 odjąć 6, czyli 12 osób. Podobnie tutaj od 15 odejmujemy 5, 2 i 3, czyli zostanie nam 5 osób. I od 11 odejmiemy 4, 2 i 3 i zostaną nam dwie osoby. I teraz należy wszystko dodać, to znaczy dodajemy każdy element, czyli dwunastkę, piątkę stąd, dwójkę, czwórkę, dwójkę, trójkę i piątkę. No, żeby uprościć, wiemy, że w tym kole mamy 23 osoby. Wystarczy dodać 5, 3 i 2, czyli dodajemy 5, dodajemy 3, dodajemy 2. Łącznie otrzymujemy 33 osoby. I teraz jak od 35 osób w tej klasie odejmiemy 3 osoby, które mają co najmniej jedno zwierzę, to okaże się, że dwie osoby nie mają żadnego z wymienionych zwierząt. I to jest koniec takiego zadania.